Kabriolet! Moje piękne Ferrari, kupione, znowu wymieniłem sobie na letnie opony, tutaj pogrzebie, tak olej w normie, płyn do spryskiwacza już uzupełniony, jeszcze tylko wypucować szybkę z gówna.
Cześć, penisie. Patrz, co przyniosłem.
A kaj ty się mi z tym ładujesz? Co ty chcesz?
No jak to nie? No jedziemy na wakacje, nie?
Aha, dobra, to czekaj, opędz...
Chodź do mnie tutaj, no.
No, opędzlujemy ci pół chaty, będziesz miał wreszcie porządek.
No i no szybko.
Dobra, szybko! Byłem ostatnio w Holandii, chłopie, i znalazłem fajne zioło. Potem się zjaramy pod namiotem, okej?
Dobra.
Dawaj ten nocnik. Aha, bo... Czekaj. A, będzie deszcz padał. Chodź tu. A, kurwa, to jest kabriolet, gówno.
Czekaj. Ja coś wymyślę. Mam pomysł. Poczekaj na mnie chwilę. Zaraz wracam.
Obyś nigdy nie wrócił.
Patrz. Patrz i ucz się.
Coś to przyniósł, kurwa, za sokowirówkę. Co ty chcesz mi turbosprężarę w aucie zamontować?
A, tyś widział sokowirówkę. Chyba wiesz, do czego to służy.
Okej, dawaj. Do mojego siusiaka.
Dobra, to ja pompuję. Raz, dwa, trzy, pięć.
Jest, idzie. Czekaj, sąsiad, przestań, mi się zablokowało.
Aaaa, dobra, chuj.
<laughs> Ale mu zajebało.
Kurwa mać, coś ty zrobił. No i zobacz.
No, no tyś mi zrobił, rozjebałeś mi, kurde, dach w moim zajebistym Ferrari. Patrz.
Przez ciebie się wywróciłem.
No nic, to trzeba zrobić namiot. Dach z namiotu. Pamiętasz? Zamknąłem cię, jak miałeś gorączkę w tym i dostałeś sraczki.
Dobra. Jedyne co możesz zrobić, to namiot w moich spodniach.
<laughs> O, chciałbyś, świntuchu. Nie ogarniam takich ludzi.
Dobra, to wyjebiemy tą szybę.
Wiem, tutaj trzeba jeszcze odkręcić i zrobimy spoiler.
Dobra. Widzisz, sąsiedzie, ja to mam głowę do takich pomysłów.
Ale nie masz głowy do alkoholu. Nie mówiąc wczoraj co robiłeś, zadzwoniłeś do swojej matki. Tym bardziej, że ona nie żyje od trzydziestu lat.
Dobra, dobra. Ja mam przynajmniej matkę, nie tak jak ty dwóch ojców.
A spierdalaj.
Zajebiście.
Się czepia tych ojców. Byś był w Holandii, to byś wiedział, jak to jest, a nie. Dobra.
To bym ci zrobił eutanazję.
Tak, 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 jedziemy, chodź. Puścimy tylko jakieś hity i lecimy.
Ty masz chociaż prawo jazdy.
O kurwa! Ty, co to, dragster jakiś?
Kurwa.
Ło! Ale fajnie, jeszcze raz, jeszcze raz. Albo i nie.
Pisałeś kod na latanie samochodów w G T A czy co?
Nie, ale myślę, że to nie jest... Jak to się mówi? Pier... O.
Patrz.
O kurwa, Concord.
Jedziemy mu wpierdolić.
Okej, dobra. Mam pomysła.
Ciach, ciach.
Bum jeb dup.
Co teraz myślisz o tym?
No nic, no będzie git.
Zajebiście, nie?
Teraz to jest, człowieku, to jest normalnie...
To jest kurwa wahadłowiec.
A aerodynamika w NASA się może skryć przed tym. Uuu, ale fajnie! Jakbym się zjarał. Ale się zjarałem w sumie.
Muszę to opatentować.
Uuu, ale zajebiście. Ale wiesz co by było dobre, jakbyś mi pociągnął za druta.
Dobra. Dobra. Czekaj. Porozkładamy te tutaj rzeczy wszystkie.
Musimy stracić co najmniej trzysta pięćdziesiąt kilo. Ty ważysz trzysta, reszta pięćdziesiąt.
Dobra, to też wyjebiemy.
Ale pamiętaj, że potem nocnik trzeba oddać, bo to jest od dziadka.
No i fruniemy, kurwa, jedź, nie pierdol.
Dobra. Trzymaj się. Ło, ło kurwa, ale czemu tył się podnosi? Aaaa! To ma napęd na tył, on się tył podnosi! Zło. Uuu, chłopie, ale...
Kurwa, nie działa. Debilu, musisz wyjebać silnik.
Dobra, okej.
Za ciężki.
Dobra, chodź rozkręcimy go. Wyciągnij turbosprężarę.
Jeb, jeb, jeb.
Jedną, drugą.
Jeb, jeb, jeb. A masz w ryj.
Hamulce, tu. Pasek tego rozrządu. Okej, możemy... Wyjebmy go.
Na chuj nam silnik, dobra.
A, silnik, kurwa, elektryczny, czterocylindrowy.
Jedziemy, kurwa.
Na olej rzepakowy. Ej, no kurwa, ale my tępe debile. No i co, wyciągnęliśmy silnik, to jak ty chcesz go odpalić?
Hmm. Perpetuum mobile, kurwa, mam pomysł.
Co? Papa mobile? To jest przecież te białe auto kuloodporne, co papież nim jeździł.
Dobra, zamknij ryj.
Aj, ciekawe ile to potrwa jeszcze. Bounsuj, dziwko. Jedzie.
Powoli.
Te, bo się rozpierdoli. Dawaj, dawaj, jeszcze kier... Stój! Bo mnie jebniesz, dobra.
Jeszcze wysrać się byłem.
No wiedziałem, że ty kurwa nie opuścisz okazji.
No. Dajesz. Jedziemy.
Jedziemy. Ej, nie tak mocno!
Pip, pip. Kurwa.
Pip, pip. A, nie działa mi klakson. O, ej, ja lecę! Ja latam!
No i co, chuju? Działa?
Zajebiście!
O kurwa. Nie wiedziałem, że to się nam uda.
No, tak, tak to ja mogę pracować, człowieku. Gogle, szaliczek i przelecę Atlantyk nad Czechami. I wyjebane. Cześć, sąsiad!
Cześć, Andrzej! Dobra, zamknę te drzwi, bo kurwa.
Ej, kurwa, co? A, rozwala mi się! Sąsiad, słyszysz?
Co?
A, zaraz jebie to wszystko, moje Ferrari! Aaa!
Dobra, już cię łapię. No, nie mogę patrzeć. Kurwa, gdzie ty jesteś? Brawo!
Aaa!
Kurwa, zamknij ryj.
A! O, ale było zajebiście, kurwa, ja chcę jeszcze raz.
Darłeś się jak twój ojciec przy porodzie. Cześć, chuju. Pomachajmy dzieciom Polsatu. Dobra, schodzimy na dół. Wchodzimy na górę.
Co ty się tam tak paćkasz w tym gównie? Cześć! Stefan, mordo ty moja!
Andrzej! Tak dawno cię nie widziałem.
A! O, pada! Chodź, chodź mi się ruchać do namiotu.
Dobra, to chodź.
<laughs>
Ach, ach.
O, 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 ej, weź, to jest y, kieszeń, a nie, nie dupa.